Witam Was serdecznie w Geometrywialnie. Zadanie dziewiąte z matury rozszerzonej dwa tysiące dziewiętnaście. Dany jest trójkąt równoramienny A B C, w którym A C jest równe B C. Narysujemy sobie taki trójkąt A B C. A C jest równe B C. Na ramieniu A C tego trójkąta wybrano punkt M różny od A i różny od C, na przykład w tym miejscu. Na ramieniu B C wybrano punkt N w taki sposób, że długość odcinka A M jest równa długości odcinka C N, czyli automatycznie ten punkt N znajduje się na moim rysunku w tym miejscu. Przez punkty M i N poprowadzono proste prostopadłe do podstawy A B tego trójkąta, które wyznaczają na niej punkty S i T. Mamy te proste, one są prostopadłe do A B i wyznaczają punkty S i T. Udowodnij, że S T jest połową podstawy A B. Mogę, mogę przyjąć oznaczenia, iż odcinek A C w moim przypadku to długość ramienia trójkąta równoramiennego, długość B. Podobnie będzie z długością odcinka B C, również B. Długość odcinka A M w moim przypadku może wynosić x, wtedy od razu długość odcinka C N również wynosi x. Na rysunku utworzyły się dodatkowe trójkąty. Trójkąt A S M, który jest trójkątem prostokątnym, oraz trójkąt B T N, również prostokątny. Ponieważ trójkąt A B C jest trójkątem równoramiennym, oznacza to, że kąty przy podstawie mają jednakową miarę. Od razu sprowadza to wniosek, iż trójkąty A S M i B T N jako trójkąty prostokątne o tym samym kącie wewnętrznym ostrym alfa to trójkąty podobne. W związku z tym stosunki odpowiednich boków w tych trójkątach są jednakowe. Mogę zapisać, iż stosunek A S do A M jest taki sam jak B T do N B.
Mogę teraz wprowadzić oznaczenia. Długość odcinka N B jest różnicą odcinka o długości B i odcinka C N o długości X. Mogę zaznaczyć, ten fragment jest równy B minus X. Podstawiam. Po rozwiązaniu tej proporcji otrzymam pewną relację. Wykonuję mnożenie na krzyż. Wymnażam i porządkuję. Mogę podzielić obustronnie tak, aby otrzymać stosunek długości X B do pozostałej długości boków. I tak, a zatem obustronnie dzielę przez B i wyrażenie w nawiasie otrzymuję. Pierwsza zależność wynikająca z treści zadania to to, iż stosunek długości X do B wynosi A S przez sumę B T i A S. Popatrzmy zatem na nasz rysunek, gdzie jeszcze możemy spotkać się z stosunkiem X do B. Otóż wykreślę sobie dodatkowo wysokość w trójkącie równoramiennym, która posiada również charakterystyczne własności. To będzie wysokość C D. Podzieliła nam trójkąt A B C na dwa trójkąty prostokątne, trójkąt A D C oraz B D C. Ponadto podzieliła nam podstawę A B o długości A na dwie równe części, odcinek A D i odcinek B D jest równy połowie A. Zauważam, iż trójkąt A D C oraz trójkąt A S M są trójkątami podobnymi. Są to trójkąty prostokątne o tym samym kącie wewnętrznym alfa. A zatem trójkąt A D C jest podobny do trójkąta A S M. Wtedy możemy zapisać, iż długość X do A S ma się tak samo jak długość odcinka A C, czyli B, do A D.
Z poniższej równości wynika jeszcze inna relacja, którą mogliśmy od razu zapisać na wstępie. Otóż stosunek x do b ma się tak samo jak stosunek A S do A D. I tu pojawia się nam stosunek x do b, czyli druga z ważnych relacji. Dodatkowo w miejsce długości odcinka A D mogę zapisać określoną wcześniej relację w związku z długością odcinka A B, bowiem A D jest połową długości odcinka A B, którą określiłam długością A. Mogę uprościć to wyrażenie, czyli x do b jest równe dwukrotności długości odcinka A S przez A. Mogę zatem zestawić pierwszą i drugą równość ze sobą, tworząc równanie. Oznacza to, że A S przez sumę B T i A S jest równe dwa A S przez A. Rozwiążę to równanie tak, aby wyznaczyć długość A. Mogę obustronnie podzielić przez długość odcinka A S. I otrzymuję, iż długość odcinka A jest równa dwa razy suma B T i A S. Ale długość odcinka A to oczywiście odcinek A B. Odcinek A B jest równy. Z tego wzoru wyprowadzam wzór na długość odcinka S T.
Włączam do wspólnego nawiasu sumę odcinków A S i B T. Mogę teraz podstawić wcześniej określone wartości. A B jest to odcinek o długości A minus, jeśli zwrócę uwagę na wcześniej wyprowadzone wyrażenie, to suma odcinków B T i A S jest połową długości A. W związku z tym otrzymuję, iż długość odcinka S T jest połową odcinka o długości A, a tym samym jest połową odcinka A B, co należało dowieść.